Witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam Was na pierwszą część nauk przedmałżeńskich.
Nutella to kocha Denis.
Trzeba nie wyglądało.
Jak poproszę Denisa, to kurzy i przemyje blat.
Takie bajki to kurwa wiesz. Zasupy. Że przyjechała z tą torbą i była i ja mówię, ty, jak mam się jej pozbyć, nie? <laughs> I tam wjechała siebie na rewiny.
Zapraszam Was na pierwszą część nauk przedmałżeńskich Denisa Załęckiego i Sandry. Wybaczcie, ale zapomniałem jej nazwiska. Ale spokojnie, i tak znacie ją jako dziewczynę Denisa, więc to w zupełności wystarczy. W dzisiejszym odcinku jak się poznali, jak się wprowadzili, kontakt z rodziną, no i oczywiście jak trafili do kościoła. Oglądajcie, śmiejcie się, zasubskrybujcie kanał Celny Snajper, bo takiej pary w kościele jeszcze nie było.
No i kurwa co? Zgodziłem się wyruchać się z transwestytą. <laughs> To chyba jestem normalny, nie? To szacunek, że, że się wyruchać się z transwestytą.
Mi się wydaje, że on chyba by chciał być dziewczyną. No, tak mi się wydaje. On taki jest właśnie dziwny ten typ.